Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w odcinku, w którym tak dzisiaj zupełnie przypadkiem przedstawię Ci, jak stworzyć podobnego wirusa, jak widoczny teraz u Ciebie na ekranie w programie Blender. Będzie to taki krótki tutorial, krótki poradnik, jak wykonać właśnie tego typu rzecz. Tak więc przejdźmy od razu do programu Blender. Dobra, tak wygląda główne okno programu Blender, kiedy rozpoczynamy z nim pracę. I zacznijmy nowy plik w trybie General, klikając w to miejsce. Pozbędziemy się od razu tego sześcioboku, usuwając go stąd klawiszem X na klawiaturze, potwierdzając tą operację lewym przyciskiem myszy. Dobra. Natomiast zamiast tego boksa, zamiast tego sześciokąta, zamiast tego sześcioboku, postaramy się dodać przyciskiem na klawiaturze Shift i A jednocześnie. Dodamy nowy kształt, jakim tutaj jest Icosphere. Mesh Icosphere. Dobra, dodajemy taką właśnie sferę, jednak musimy zmodyfikować jej boki, ilość jej ścian, wchodząc tutaj w zakładkę Add Icosphere i zmieniając Subdivision na 3, czyli jak gdyby dzielenie ilość ścian w tej sferze na 3. Dobra, możemy zamknąć tą zakładkę, mamy gotową sferę. Następnie musimy przejść do trybu edycji tej sfery. Robi się to klawiszem Tab na klawiaturze, więc wciskam Tab na klawiaturze i mam zaznaczone wszystkie boki tej mojej sfery. Natomiast ja bym chciał wybrać selektywnie kilka z krawędzi, właściwie kilka z boków, więc przełączam się tutaj w tryb wybierania boków, czyli Face Select. Teraz zaznaczę jednego, automatycznie odznaczyłem wszystkie pozostałe i tak w tym momencie wybiorę co któryś z tych trójkątów. Ważne, aby nie wybierać jednego przy drugim, na przykład zademonstruję w taki sposób. Jeżeli tak klikniemy, nie powinniśmy dwóch obok siebie zaznaczać. Możemy odznaczyć również wciśniętym klawiszem Shift ściankę, którą już zaznaczyliśmy, jeżeli popełnimy gdzieś błąd. Ja teraz na chwilę zapauzuję nagranie i sobie pozaznaczam właśnie co któryś z tych trójkątów. Dobra, ja u siebie już odpowiednią ilość ścian pozaznaczałem. O tym jeszcze nie powiedziałem. Aby obracać tak tym widokiem, wciskamy środkowy klawisz myszki i wtedy możemy, ruszając myszką, obracać naszą sferę oczywiście dookoła. W taki sposób obracając możemy zaznaczyć no, lub więcej lub mniej tych ścian dookoła, to wedle uznania, ile tych ścianek zaznaczymy. Dobra, mając już pewną ilość zaznaczone, troszeczkę oddalmy nasz widok również rolką myszy, środkowym przyciskiem myszy. I zaczniemy teraz jak gdyby wyciągać te ściany, te zaznaczone ściany. Robimy to z wciśniętym klawiszem Alt i jednocześnie E na klawiaturze. Alt E i wybieramy Extrude in Individual Face, czyli ekstrudowanie według ściany niezależnie jak gdyby. Wyciągamy to teraz na pewną długość również wedle uznania, tak jak uważacie, że będzie dla Was ok. Powiedzmy na taką długość. Teraz przestawię tryb skalowania, ponieważ jeżeli standardowo bym robił teraz skalowanie, to dzieje się coś takiego, Escape, natomiast mi chodzi tutaj o przełączenie się skalowania w tryb również Individual Origins, czyli indywidualnie dla każdej ze ścian. Troszeczkę oddalę. Teraz jak zobaczycie, skalowanie, które jest pod przyciskiem S, wciskając S na klawiaturze, rozszerza tylko mi i zwęża pojedyncze ściany. Robię to po to, aby troszeczkę tutaj rozszerzyć ku górze właśnie te, jakby to nazwać, może te macki tego wirusa, jakkolwiek to nazwiemy, te wypustki. Następnie jeszcze raz E, wyciągając je jeszcze troszkę ku górze i teraz mocno je rozszerzając na boki, one będą takie zgrubione właśnie ku górze. Wyciągnijmy je jeszcze troszeczkę ku górze. O, w ten sposób. Teraz troszeczkę je zmniejszając, powiedzmy do tego stopnia. Następnie jeszcze raz E, troszeczkę minimalnie już teraz ku górze i zmniejszając je bardzo mocno. Jeszcze raz E, ale tym razem do środka, aby zrobić takie tutaj charakterystyczne jak gdyby wcięcie. Teraz chowając je do środka dość mocno, dość znacznie. OK, potwierdzamy lewym klawiszem myszki i troszkę jeszcze je zmniejszmy klawiszem S od skalowania i teraz zmniejszając tą ściankę mamy coś takiego. Dobra, wyjdźmy z trybu edycji do trybu obiektowego klawiszem Tab na klawiaturze. Teraz poruszamy się w trybie obiektu, a nie pojedynczych ścian i nałóżmy na to tak zwany filtr przyciskiem Ctrl 3 na klawiaturze. Tylko mając zaznaczony oczywiście ten nasz obiekt, aby było wiadomo, na co chcemy nałożyć ten modyfikator. Teraz przechodząc do zakładki właśnie modyfikacji, jakie mamy tutaj modyfikacje, widzimy, że mamy nałożoną pewną modyfikację, która właśnie wprowadza nam zaokrąglenie tych ścian w taki sposób, aby to bardziej przypominało tego naszego docelowego wirusa. Mamy tutaj również informację, na ile ścianek jak gdyby dzielimy, wygładzamy te nasze ścianki, tego naszego wirusa. I domyślnie dla render jest ustawione 2, wyglądało to by mniej więcej w ten sposób. Sami przyznacie, że nie jest to najładniejsze. Domyślnie była to wartość 3, ale musimy wartość 3 również ustawić w trybie renderowania, aby również na wyrenderowanym obrazie taka jakość była. No i w quality też wartość 3 wystarczy. Myślę, że tutaj wartość 3 wystarczy. Dobra, to co następne chcemy zrobić z tym wirusem, to wygładzić go jak gdyby w ekranie renderowania. Może najpierw podejrzymy, jak on wygląda w tym momencie, aby podejrzeć pracę, jak nasza praca tutaj wygląda w tym momencie. Robi się to klawiszem F12 na klawiaturze, aby wyrenderować taki obraz. No wygląda to mniej więcej teraz w ten sposób, jeszcze nad tym popracujemy, dlatego nie ma co się martwić, że nie wygląda on jeszcze najlepiej, ale to, co chcemy teraz zrobić, to właśnie kliknąć prawym przyciskiem myszy na naszego wiruska i kliknąć tutaj Shade Smooth, czyli jak gdyby cieniuj, ale gładko. Teraz od razu klikając F12 na klawiaturze widzimy, że cały ten wirus się wygładził i nie widzimy już pojedynczych ścianek. O to nam też chodziło.
Dobra, może troszeczkę go sobie całego teraz zmniejszę, żeby on cały się mieścił w ekranie renderingu, podglądu renderingu. Troszeczkę go zmniejszę, czyli znowuż S na klawiaturze dla całego obiektu troszeczkę go zmniejszę. Nadamy teraz jego taką pewną porowatość, taką nierówność jego struktury. Właśnie przeszłem teraz do zakładki Modify już wcześniej. Należy do niej się udać, właśnie do zakładki Modify, aby stąd z listy wybrać modyfikację z zakładki Deform, która nazywa się Displace, ta czwarta od góry. W tym momencie należy tutaj wybrać nową teksturę, klikając New. Następnie gdyby z tej ikonki zupełnie po prawej stronie kliknąć Show Texture, aby pokazać tekstury. Tak jest. I teraz z wyboru z listy do góry, z listy rozwijanej wybrać Clouds, czyli po angielsku chmury, na polski chmury. I teraz przy dość małej wielkości, taka jak jest ustawiona, na przykład 0,25, albo najtroszeczkę można to zmniejszyć do 0,20, ten size. No właśnie nadamy taką porowatość, ale za chwilę zmniejszymy moc tego efektu, właśnie wracając do zakładki Modify. I tutaj strength tego efektu, który właśnie nadaliśmy, zmniejszamy. Zmniejszamy bardzo mocno do wartości najmniejszej od 1 dziesiątej, może to być około 0,7. 0,07. O, chodziło mi o mniej niż 1 dziesiątą, 7 setnych. O, 0,07. Myślę, że wygląda tutaj całkiem dobrze. A i nadamy jeszcze raz ten sam efekt, jednak z innymi wartościami, czyli jeszcze raz Modify Displace. Teraz jednak jeszcze raz wybierzemy teksturę, czyli New, zakładkę rozwijamy, dalej to będą Clouds i w tym przypadku jednak chcemy size ustawić na dużo większy, na przykład na wartość 3. O, coś takiego. Znowuż wracamy do zakładki Modify i siłę tego również zmniejszamy na około 0,07, coś takiego. No i jak gdyby to dało mi nam kolejnej porowatości, ale gdyby takiej większej skali. No i nasz wirus zaczyna wyglądać tutaj już coraz lepiej. Aby zobaczyć go na podglądzie renderingu, a to jest to klawisz F12. No myślę, że wygląda już całkiem fajnie. To, co pozostało nam teraz zrobić, to przydałoby się, ja bym chciał troszeczkę po pierwsze tło ściemnić, bo ono było zupełnie czarne, bo wtedy to będzie wyglądało jeszcze ładniej. W tym celu udaję się w zakładkę World tego czerwonego tutaj globusa i właśnie jako background, jego kolor, chcę wybrać kolor zupełnie czarny, czyli tutaj wybieram zupełnie na czarny kolor i znowuż mogę podejrzeć F12. Tak, tło się stało zupełnie czarne, może troszeczkę nasz wirus jest teraz zbyt ciemny, ale nad tym właśnie popracujemy teraz, aby go rozjaśnić, bo ponieważ na koniec pobawimy się z materiałem i światłem, które na niego pada.
Dobra, zacznijmy może najpierw od materiału. Dróg tutaj może być wiele, jednak ja pójdę taką dość prostą i mianowicie przejdę do zakładki, która odpowiada właśnie materiału, mając zaznaczonego naszego wirusa lewym przyciskiem myszy, utworzę nowy materiał, New, i użyję tutaj mieszanki cieniowania jak gdyby dwóch różnych shaderów, dwóch różnych cieniowań. Aby to zastosować, należy tutaj wybrać właśnie Mix Shader i od razu ustawię tutaj wartość na bardzo małą, ponieważ chciałbym, aby świecenie było bardzo małe, co za chwilę nadam. Natomiast pierwsza z cieniowań będzie to zwykłe diffuse i kolor, który nadamy naszemu wirusowi. Powiedzmy, że on będzie lekko niebieskawy, tak delikatnie. To jest pierwsze z cieniowań, natomiast drugi shader, jaki chcę tutaj wybrać, jest to emission, które powoduje świecenie tego wirusa. Natomiast zamiast zwykłego koloru, aby on cały nie świecił jednakowo, chciałbym tutaj wybrać predefiniowaną teksturę, która nazywa się Magic Texture. Ona jest dość nachalna w swoim działaniu od początku, dlatego ja nadam tutaj wartość depth od razu na około 4, skala dość duża, na przykład 7, natomiast strength, czyli moc tego świecenia, będziemy to za chwilę pewnie jeszcze ustawiać, ale żeby była dość mała, mniej więcej 0,3. Zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. No, mniej więcej o coś takiego mi chodziło. Jak gdyby ta tekstura Magic może być troszkę zbyt nachalna, można się pobawić tymi ustawieniami, jeżeli nam to przeszkadza. I widzicie, ta wartość jak gdyby wzbudza dokładność tej tekstury, dlatego tutaj też troszkę zmniejszmy tą wartość na przykład na 0,3. Tak, aby ta tekstura nie była aż tak bardzo widoczna, ona pozwala nam tylko delikatne świecenie. Im więcej tutaj nadamy tego strength, tym właśnie to świecenie jest mocniejsze. Jak widzicie, cały obiekt staje się od razu jaśniejszy. Dobra, natomiast my jasność będziemy chcieli uzyskać troszeczkę czymś innym, a mianowicie właśnie światłem. Tylko jak na zdjęciu widzieliście, które mogę Wam w tym momencie jeszcze raz powtórzyć i pokazać, widzicie tutaj, że te wirusy, które wcześniej stworzyłem, mają taką fajną otoczkę właśnie światła świecącą. Aby to uzyskać, należy wykonać dwa dodatkowe kroki. A mianowicie, już wracając tutaj do Blendera, pierwszym najważniejszym aspektem jest włączenie w tym momencie efektu Bloom z zakładki z narysowanym takim aparatem Render Properties, czyli ustawienia renderowania. Włączałem tutaj zakładkę Bloom, sama nazwa Bloom nam właśnie mówi o poświacie. Bloom to jest mniej więcej to jest coś takiego jak poświata, jednak ona się w tym momencie jeszcze nie tworzy. Nie tworzy się, ponieważ chciałbym wybrać światło domyślne, które świeci mi teraz na moją scenę. Jest ono w tym miejscu, bo możemy z drzewa jak gdyby obiektów wybrać również zakładkę Light. I to Light musiałbym, aby uzyskać charakterystyczne świecenie, przechodząc również do ikonki tutaj żarówki, czyli światła, musiałbym zmienić na światło typu Sun, czyli światło. Zmieniając to teraz w tym momencie pewnie będzie wszystko zbyt jasne. Tak jest, dokładnie to się stało, ponieważ moc tego światła jest teraz ustawiona na 1000, to jest zdecydowanie zbyt dużo.
Jednak zmniejszając tą wartość możemy to troszeczkę spróbować naprawić. No dobra. O, udało mi się teraz uzyskać mniej więcej zadowalający mnie efekt, że to wszystko nie jest tutaj zbyt jasne. Udało się to zrobić w następujący sposób. A mianowicie troszeczkę się pobawiłem jeszcze z tym światłem. Tutaj ten kolor można ręcznie ściemnić, żeby to nie była najjaśniejszy kolor. Dałem mu też troszeczkę odcień żółtości, czyli no takie jak światło naturalnie wygląda. I ściemniłem po prostu ten kolor tutaj w dół dość znacznie, ustawiając też jego moc na trochę mniej, powiedzmy, że 50 może się tutaj sprawdzić dość dobrze. No, to jest nadal dość dużo. Tutaj musi być naprawdę dość mała wartość, na przykład 30. Dobra, myślę, że coś takiego by mogło tutaj być. O, coś takiego nas tutaj zadowala. I oczywiście za ten bloom możemy również tutaj regulować, nadając jej mu intensywności na przykład. Wtedy to świecenie, ta otoczka staje się jeszcze mocniejsza. Również możemy to wzmocnić tym efektem. No te ustawienia również tutaj są do pobawienia się. Możemy też kolor tej samej otoczki troszeczkę zmodyfikować na jakikolwiek inny odcień. Dobra, powiedzmy, że coś takiego mnie na ten moment zadowala. Oczywiście tymi opcjami można się bawić praktycznie w nieskończoność. Natomiast chciałbym jeszcze pokazać mały defokus, który natomiast będzie miał zastosowanie, jeżeli tych wirusów, tych obiektów mamy tu w tym momencie więcej niż jeden. Tego wracam do modyfikacji. Spojrzę teraz widokiem z kamery, tak aby widzieć kadr kamery. Robię to przyciskiem 0 na klawiaturze. 0 na klawiaturze. Ustawiam się na wprost, tak jak widzi kamera. I przesunę tego pierwotnego wirusa teraz troszeczkę w lewo. Tak do lewej strony. Skopiuję ten obiekt, który mam w tym momencie, Ctrl-C, Ctrl-V. Utworzył mi się teraz duplikat tego wirusa. I drugiego będę chciał stworzyć, aby on był bardzo blisko ekranu, renderu tej kamery, na którą teraz patrzymy, którą widzimy. Tego ja spojrzę troszeczkę od boku teraz na to i przysunę tego drugiego wirusa jak najbliżej kamery, mniej więcej w ten sposób, tak aby on częściowo zasłaniał tą kamerę. Jeszcze raz spójrzmy z widoku kamery na 0, tak, przycisk 0. No, mniej więcej coś takiego mi chodziło. Możemy obracać tego wirusa przyciskiem R na klawiaturze, aby dobrać jak najlepsze ujęcie. Dobra, powiedzmy, że wsuńmy go jeszcze trochę tutaj. Ważne, żeby różnica ich odległości była dość znaczna, że ten jest bliżej, ten jest dalej. Można takich wstawić jeszcze trochę sobie więcej, jeżeli się chce. Natomiast najważniejsze, co chcę tutaj pokazać, to ustawienie fokusa na ten główny nasz tutaj wirus, który jest widoczny cały, a zdefokusowanie tego, który jest tutaj teraz bliżej nas i zasłania tylko część kadru.
Robi się to w sposób następujący. Wybieramy kamerę, z której teraz patrzymy. Przechodzimy na kamerę, ustawienia kamery, czyli jest to ikonka tej kamery i włączamy tutaj tak zwany depth of field, a polski znaczy to po prostu tyle, co głębia ostrości. I teraz głębią ostrości wybieramy obiekt, który ma być najbardziej ostry, ma być cały ostry. Można pobrać właśnie to Tom właśnie tym narzędziem i wybrać obiekt tego wirusa jako ten, który ma być najbardziej ostry. Tutaj możemy zmniejszyć tak zwaną przesłonę, domyślnie ona jest 2,8 i mniejsza, tym rozmycie powinno być większe. Ustawmy to, zmniejszmy to po prostu do 1,2 dla przykładu. Zobaczmy, czy faktycznie ten na pierwszym planie się rozmyje. Tak jest, widać tutaj taki dość charakterystyczny blur, który po wyłączeniu opcji Depth of Field nie miałby zastosowania. Tak, ten wirus tutaj jest też bardzo ostry, widać, że ten cień jest tutaj bardzo ostry. Natomiast włączając Depth of Field, czyli głębię ostrości, rozmazujemy po prostu tło przed i tło za wirusem, który ma być bardzo ostry. Dobra, to jest moja wizja tego wirusa. Oczywiście opcji tutaj jest bardzo wiele. Najbardziej można chyba tutaj pobawić się właśnie z materiałami, które takiemu wirusowi można tutaj nadać. Jest tutaj duże pole jeszcze manewru, ale ten odcinek miał być w miarę podstawowy, tak aby każdy mógł to zrozumieć. Może jeszcze pokażmy, jak takie zdjęcie zapisać, aby nie utracić naszej pracy, co jest dość istotne. Zamknijmy ten podgląd, bo to jest tylko podgląd, po którym możemy się poruszać, oglądać nasz obraz, przybliżać, oddalać. Natomiast wyrenderowane zdjęcie znajduje się w zakładce Rendering. Ono już się tutaj pojawiło w pierwszym slocie zdjęcia i takie zdjęcie możemy zapisać, klikając na ikonkę, właściwie na napis z menu Image i zapisać je jako, czyli Save As. Dobra. W dzisiejszym odcinku natomiast takiego szybkiego poradnika programu Blender, jak stworzyć takiego wirusa. Jeżeli się bardziej pobawicie, można stworzyć coś takiego, bo właśnie przed chwilą to stworzyłem na podobnej zasadzie. No to w dzisiejszym odcinku już to by było wszystko. Oczywiście odcinek, tak jak na początku powiedziałem, nie jest do końca nagrywany przypadkowo, tylko nagrywany jest w związku z tym, co się dzieje obecnie w Polsce, najbardziej w Polsce, ale i na całym świecie. Oczywiście życzę Wam, aby wirus, którego teraz widzicie, którego stworzycie, był jedynym wirusem, którego zobaczycie. No właśnie, żebyście nie mieli kontaktu z innymi. Tak więc życzę Wam dużo zdrowia na ten rok i dajcie znać, czy chcielibyście widzieć serię całą z Blendera, tak jak tutaj rozpoczęliśmy taki odcinek dość nietypowo z Blendera, czy może na moim kanale widzielibyście cały kurs tworzenia modeli właśnie w programie Blender od początku do końca. Czy chcielibyście widzieć taką serię również na moim kanale? Cześć i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Liczę również na subskrypcję, oceny i do wymieniania się komentarzami w sekcji komentarzy pod filmem. Cześć i do usłyszenia.